Jak rozpalano ogień krzesiwem? Do tego potrzebne są samo krzesiwo wykonane z żelaza, które jest twarde, jest mocno nawęglone, krzemień oraz hubka. W tym przypadku jest to hubka wykonana z materiału. I uderzając, przystawiamy hubkę do krzemienia i uderzamy krzesiwkiem w krzemień. Rozpalenie tego ognia trwało kilka minut. Oprócz materiału, który tutaj pokazałem jako hubkę, można również wykorzystywać takie rzeczy jak suchą hubę, czy jakieś suchą korę brzozową, albo po prostu jakieś liście, tudzież iglaki.
Ogień, który rozpaliliśmy, potrzebny nam jest do tego, by wytworzyć dziegieć. Dziegieć jest to substancja wykonywana z kory brzozowej, która jest w zasadzie znana już od mezolitu. Była ona wykonywana zarówno w technice beznaczyniowej, jak i naczyniowej. My zastosowaliśmy metodę naczyniową. W tej chwili będę wrzucał ogień do jamy, gdzie mamy już zestaw naczyniowy obłożony gliną i będziemy jeszcze go osuszać dodatkowo. Dziegieć wykorzystywany był w przeszłości zarówno jako opatrunek na rany, jak i środek na różnego rodzaju problemy skórne, jak egzemy i łuszczyce. Był również stosowany jako impregnat do butów, który chronił buty skórzane przed wilgocią. Dodatkowo był również uszczelniaczem i lepiszczem, czyli można by powiedzieć klejem, który zarówno stosowano do osadzania grotów strzał, jak i później do uszczelniania beczek. Teraz następuje rozbicie zestawu dziegciarskiego i wyjmowanie poszczególnych części naczyń, czyli misy, która przykrywa całość, garnka, w którym znajdowała się kora brzozowa oraz samego naczynia, w którym powinien się znajdować dziegieć.
Bardzo ładnie się wypaliło, bo już widać, że praktycznie cała kora brzozowa została sprasowana i zwęglona. Zresztą czuć specyficzny zapach, zapach dziegciu, który się już wydobywa z dolnego naczynia. <clears throat> Tyle udało się nam uzyskać z dziegciu. Jest on płynny, więc jeszcze ciepły. Tak powinien właśnie wyglądać, powinna wyglądać kora brzozowa po przetopieniu. No tutaj jak widać nie wszystko zostało wyprażone tak jak powinno.